Proszę Państwa, dzieci rodzi się coraz mniej, a przedszkoli jakby nie ubywało, nawet czasami przybywa. To prowadzi do różnego rodzaju konfliktów między różnymi placówkami, publicznymi, niepublicznymi. I dlatego rozmowę poprosiliśmy pana Piotra Jastrzębskiego, który jest prezesem Ośrodka Perspektyw Edukacji Niepublicznej Ogólnopolskiej Organizacji. Dzień dobry, panie Piotrze.
Tak. Dzień dobry, bardzo mi miło i dziękuję za zaproszenie.
Proszę pana, no więc jak pan widzi placówki niepubliczne i publiczne w najbliższej perspektywie?
Mhm.
Bo to jest kwestia także pieniędzy, bo ktoś musi, bo państwo dopłaca do tych placówek i jakoś to trzeba dzielić ten tort.
Mhm. Tak.
A dzieci coraz mniej.
Zgadza się, sytuacja demograficzna definiuje to, że nie tylko na rynku usług edukacyjnych, ale wszędzie stoimy przed dużymi zmianami. Natomiast tutaj w tej edukacji, szczególnie przedszkolnej, my mamy do czynienia z tym praktycznie od razu, bo widzimy, jaka jest skala urodzeń. No, tych urodzeń mamy jednak o praktycznie 45% mniej niż jeszcze 10 lat temu. Dlatego też rynek usług przedszkolnych jako pierwszy w systemie edukacji spotyka się, no w tej chwili możemy powiedzieć wprost, z kryzysem demograficznym. Jeszcze jest takie społeczne odczucie, szczególnie wśród osób, które nie mają dzieci, że brakuje przedszkoli. Nie, dzisiaj tych przedszkoli nie brakuje, chyba że jeśli chodzi o duże miasta, to mamy problemy takie dzielnicowe, że są dzielnice, w których nie ma młodych mieszkańców, którzy mają dzieci i tam są placówki wychowania przedszkolnego, natomiast w tych dzielnicach, które są sypialniami, tych przedszkoli brakuje. Natomiast osoby, które tworzą te przedszkola niepubliczne, też patrząc na to, co się będzie działo, jeśli chodzi o demografię w Polsce, wstrzymują się z inwestycjami, bo dzieci będzie mniej.
No właśnie, dzieci będzie mniej, jest już mniej.
Mniej. Mhm.
I teraz kwestia, jak według pana, no coś trzeba z tym fantem uczynić w sensie także placówek, bo z tego wynika, że tak, wy jako przedszkola niepubliczne, bo pan jest ich rzecznikiem, lobbystą, że tak to określę, nawet członkiem senackiej komisji pracującej nad tymi sprawami, ale są też przedszkola publiczne, które dostają z tej samej puli pieniądze na utrzymanie.
Mhm.
Jak to pogodzić? Bo żeby nie było czasami, bo można bronić przedszkola niepublicznego, bo dziecko jest przyzwyczajone, bo to, bo tamto, ale przepraszam bardzo, równie dobrze może być przyzwyczajone do przedszkola publicznego.
Mhm.
Jak pogodzić te dwie sprawy?
Znaczy przede wszystkim nie można antagonizować dwóch sektorów. Edukacja, żeby była dobra, musi gwarantować jakość, panie redaktorze. I ta edukacja niepubliczna, z czego ona przede wszystkim wyszła w naszym kraju? To są przemiany roku 89, kiedy rodzice wzięli sprawę we własne ręce, bo chcieli mieć alternatywę. Alternatywę do tej edukacji robionej przez państwo. I to się udało i to jest ogromny sukces polskiej, tak górnolotnie mówiąc, transformacji. My oczywiście w tej chwili mamy to rozwiązane ustawowo, tak, że te finansowanie jest zapewnione. Natomiast i strona samorządowa, tak, która ma własne placówki edukacyjne, i ta strona niepubliczna, stoimy przed tym samym problemem, bo dzieci są jedne. My walczymy w tej chwili, może walczymy to nie jest dobre słowo, ale konkurujemy o dzieci. I w każdym sektorze, gdzie jest konkurencja, to napędza jakość. Bo weźmy pod uwagę, że jest tylko jeden sektor. Sektor tylko, nawet nie nazywajmy który. Wtedy nie ma takiego wzajemnego napędzania się i dbania o to, żeby być jeszcze lepszym, żeby zachęcić rodzica, nie mówię tylko o przedszkolu, ale również o szkołach, do tego, by do danej szkoły posłał swoje dziecko. Co więcej, nawet w gminach, gdzie są tylko szkoły prowadzone przez samorządy, ze względu na tą zapaść demograficzną, szkoły zaczynają konkurować między sobą.
Ale proszę pana, pisze pan w jednej z petycji przeciw zamrożeniu dotacji.
Tak.
Tysiące dzieci mogą stracić swoje przedszkola. Chodzi o dotacje dla przedszkoli niepublicznych.
Mhm.
No ale przepraszam bardzo, te dzieci mogą też tracić w tym momencie swoje przedszkole publiczne. No więc jak to rozgraniczyć?
To znaczy...
Czy według pana dotacje powinny istnieć, tylko być po prostu mniejsze, żeby z tej samej puli obsłużyć większą ilość, czy powinno to na jakiejś innej zasadzie funkcjonować?
Mhm. To znaczy ja może wyjaśnię i rozszerzę to, co pan powiedział od strony przepisów prawa. Jeśli chodzi o przedszkola samorządowe, one są finansowane z budżetu gminy. Taki jest zapis ustawy, że to jest zadanie własne samorządu. Państwo częściowo dotuje, natomiast nie jest to pełna kwota. Czyli mówiąc tak zupełnie językiem zrozumiałym dla każdego. W przypadku, kiedy gmina ma własne przedszkole samorządowe, ono generuje koszty. I gmina musi te koszty zapewnić, czyli zapewnić budynek, zapewnić warunki funkcjonowania, czyli wszystkie media, ale również zatrudnić kadrę, czyli nauczycieli, kwalifikowanych nauczycieli, personel obsługowy i tak dalej. I na to są generowane pieniądze. Od drugiej strony ta edukacja niepubliczna, która dostaje procent, 75% tego, co jest przeznaczone na dziecko w danej gminie w przedszkolu publicznym. Co by było, gdyby przedszkoli niepublicznych nie było, gdyby gmina opierała się na własnych? Właśnie odnoszę się też do tej mojej petycji. Czy byłoby taniej dla gminy? No nie, bo musiałaby sfinansować 100%. Ale poza tymi 100% my tutaj nie mówimy też o bazie lokalowej. Przedszkola niepubliczne, można dać taką śmiałą tezę, że wręcz odciążają budżety gmin, bo dzięki temu te pierwsze 25% środków bieżących to jest oszczędność budżetowa dla gmin.
Ale w rządowych deklaracjach mówi się, że demografia leci w dół, trzeba zatrzymać automatyczny wzrost dotacji, bo inaczej gminy się nie domkną finansowo. Pan protestuje przeciwko temu.
To znaczy tutaj też...
A czy to nie można na takiej zasadzie, że ta dotacja, umowna dotacja, jeśli przykładowo po prostu zatrzymałaby się na pewnym poziomie we wszystkich placówkach?
Mhm. Mhm.
Co pan znaczy, bo wy się dopominacie, że tego, że jeśli jest w ustawie, że tam ma wzrosnąć o tyle i tyle procent, no to musi wzrosnąć.
Mówimy... Mhm.
Ale rząd się przeciwko temu broni, bo tych przedszkoli jest w tej chwili na tyle dużo, że wolne miejsca są i teoretycznie mogą się w jakiś sposób komasować.
Mhm. To znaczy tak, ja tutaj bym chciał też wyjaśnić to, co pan powiedział. To nie jest postulat strony rządowej. To samorządowcy poprzez Związek Miast Polskich sformułowali postulaty o ograniczeniu dotacji i w formie do projektu poselskiego zalobbowali w 25 roku w listopadzie o to, żeby ograniczyć dotacje dla przedszkoli niepublicznych. Skutecznie, nawet słowo udało się nie jest właściwym. Skutecznie uargumentowaliśmy, że nie jest to właściwe rozwiązanie, że być może stoimy przed tą zapaścią demograficzną i trzeba się zastanowić nad finansowaniem edukacji. Natomiast też dobrej edukacji nie można zrobić tanio. To jest wniosek, który wczoraj wypłynął z konferencji podsumowującej 35 lat oświaty w Polsce, niepublicznej oświaty, że dobra edukacja nie może być edukacją tanią. My nie możemy oszczędzać na przyszłości, bo edukacja to jest przyszłość.
A jaka jest granica? Wie pan, bo mówi się, że tak są, już mówię teraz do szkoły na chwileczkę, są szkoły wiejskie, które mają, nie wiem, w klasach 1-8 50 uczniów.
Mhm. Tak. Mhm.
Co jest już, i bywają klasy, gdzie jest 5 osób. I jak wiadomo, oczywiście nauczyciele z tych szkół dopominają się, że nie wolno absolutnie tych szkół likwidować. Jaka jest granica, teraz wracając do przedszkoli, tego, że, przepraszam bardzo, no poniżej pewnej granicy nie można już tych finansów dokładać.
Mhm.
Znaczy nie można, obecnie trzeba, bo tak ustawa mówi.
Mhm.
Ale gdzie jest ta granica, gdzie już powinno się myśleć nad likwidacją placówki?
To znaczy też nie możemy rozmawiać o perspektywie jak gdyby granicy, czy z perspektywy Warszawy, czy miasta wojewódzkiego i przyłożyć ją do małej miejscowości 5-7 tysięcznej. To są zupełnie różne perspektywy. My w dużych miastach nie mamy jeszcze takiego problemu z demografią, jaki jest chociażby w miasteczkach powiatowych i to, co pan redaktor wspomniał o szkołach, więc ten poziom opłacalności. Rzeczywiście i też taki kolokwializm, który funkcjonuje. Dopóki do danej miejscowości dojeżdża autobus, to znaczy, że tam jeszcze jest kultura, jest życie, tak? Bo są dzieci.
I teraz jaki poziom opłacalności? Oczywiście, że nie jest do udźwignięcia to, żeby samorząd poza kwotą potrzeb oświatową, którą otrzymuje z budżetu państwa, mógł utrzymywać szkołę, w której jest 5 dzieci. Ale na przestrzeni gminy, jeżeli jest zorganizowana klasę, tak, szkołę, czy tam powiedzmy klasę pięcioosobową.
Szkołę, klasę. Bo przepraszam, ideał mówi tak, że jeden mistrz, jeden uczeń, ale chyba zaś do takiego ideału nie dojdziemy.
No nie, nigdzie na świecie to nie jest możliwe. No chyba że mówimy o edukacji domowej, gdzie rodzic może sobie pozwolić, prawda, pracować, ale też nie każdy rodzic ma takie umiejętności, by pracować z dzieckiem 1 na 1. Natomiast tutaj jest kwestia też dowożenia tych dzieci, bo nie znajdziemy też takiego modelu, w którym będą dobrzy nauczyciele, którzy będą chcieli pracować z tak mało licznymi klasami. Weźmy pod uwagę też to, że ta organizacja jak gdyby najlepiej jest współpracować w klasie czy w grupie rówieśniczej, kiedy jest odpowiednia ilość uczniów. I taką odpowiednią też zgodnie z badaniami to jest około 20-25 uczniów. I to jest ten model, do którego się powinno dążyć.
A w przedszkolu?
W przedszkolu to jest 25 dzieci w jednej grupie rówieśniczej. I teraz jakie są rozwiązania? Być może trzeba się zastanowić nad zmniejszeniem grup, nad tym górnym limitem, który jest zapisany w ustawie, ale też właśnie często edukacja niepubliczna wychodzi naprzeciw, te grupy są mniej liczne. Jest coraz więcej uczniów z neuroróżnorodnościami, które wymagają czy indywidualnej organizacji procesu kształcenia, czy też tych mniej licznych grup po to, żeby układ nerwowy mógł właściwie funkcjonować.
Ale jeśli pan mówi o zmniejszaniu grup, mówimy ciągle o przedszkolach, o liczebności, to znaczy ustawowym zmniejszaniu, no to tak jakby pan mówił, że przedszkole musi istnieć, bo przecież tam jest iluś nauczycieli, iluś dyrektorów, właścicieli, a przecież chyba chodzi nam w tym momencie bardziej o dzieci.
Mhm. O liczebności tych grup. Mhm. Mhm.
Ja wiem, że lepiej było mniejsze grupy mieć, ale z drugiej strony jest także budżet państwa. Co pan, czy jako organizacja, o której wcześniej wspomniałem, czyli Ogólnopolskie Zrzeszenie Przedszkoli Niepublicznych, macie jakąś propozycję, choćby nadustawowo, że proszę bardzo, możemy pójść w tym kierunku, żeby ulżyć budżetowi, bo wiemy, że co się dzieje z demografią.
Mhm. I tutaj pana redaktora chyba zaskoczę, bo bardzo burzliwe początkowo, wręcz emocjonalne ostatnie posiedzenie Parlamentarnego Zespołu do Spraw Współpracy Edukacji Samorządowej i Niesamorządowej zakończyło się w sposób dość koncyliacyjny. Mianowicie i strona samorządowa, i my, strona niepubliczna, doszliśmy do wspólnych wniosków.
No właśnie, jakich?
Przede wszystkim takich, że czymś, co uwiera obie strony, jest karta nauczyciela.
Jest to akt prawny, który absolutnie nie przystoi do dzisiejszych rozwiązań, do dzisiejszej rzeczywistości.
Ale w przedszkolach niepublicznych on nie zawsze karta nauczyciela obowiązuje.
Obowiązuje w pewnym zakresie.
Tak.
Może obowiązywać w pełnym, natomiast jest taki zestaw minimalny, tak, regulujący status nauczyciela. I wyszliśmy od tego, że zarówno samorządy ta karta nauczyciela ogranicza, bo jak gdyby nie pozwala uelastycznić form zatrudnienia nauczycieli. Tutaj nikt nie mówi o pogorszeniu ich też jakości pracy czy o śmieciówkach. Natomiast te zapisy samorządom wiążą ręce i my to rozumiemy. My też byśmy chcieli, żeby przepisy, które istnieją, a jesteśmy przeregulowani przepisami prawa, żeby dawały ogólne normy, wytyczne, ale żeby była też możliwość dużej swobody. Dzisiaj takiej nie ma, również dla placówek niepublicznych, bo my wypełniamy zadania państwa, a to z każdym rokiem jest tego coraz więcej, bo dzisiaj praca samego nauczyciela to nie jest tylko tak zwana praca przy tablicy, czy tak jak w przedszkolu mówi się na dywanie. To też jest masa dokumentacji. I też prowadziłem taką analizę odnośnie nauczycieli, bo wiadomo, że żadne przedszkole przecież nie będzie istniało dlatego, że jest szyld przedszkola. Przedszkola istnieją dla dzieci, dla ich rodziców, ale dobre przedszkola stoją dobrymi nauczycielami. Panie redaktorze, to może teraz trochę zamienimy rolę, ja panu zadam pytanie. Czy inżynier budowlany jest zawodem zaufania publicznego?
Zależy, jak na to spojrzymy po prostu. Każdy może podejść do tego inaczej.
Dobrze, to ja odpowiem. Tak jest. Architekt tak samo jest zawodem. Radca prawny, pielęgniarka, lekarz. A czy nauczyciel jest zawodem zaufania publicznego?
No, wydawałoby się, że powinien być.
Właśnie, powinien być, a nie jest. A dlaczego?
Mhm.
Dlatego, że przepis konstytucji reguluje, jakie zawody są zawodami zaufania publicznego. A to są takie, z których wykonawcy tych zawodów są obowiązkowo zrzeszeni w samorządzie zawodowym. Nauczyciele to jest grupa 515 tysięcy ludzi w tej chwili w Polsce. To jest największa grupa zawodowa, która nie ma swojego samorządu. A skoro państwo dało autonomię architektom, a przecież to są ludzie, którzy konstruują budynki, dało autonomię lekarzom, to dlaczego nie dało tej autonomii nauczycielom, żeby sami stanowili o swoim zawodzie, o awansie zawodowym, o formach doskonalenia?
Ale zapomina pan o bardzo mocnym Związku Nauczycielstwa Polskiego.
Właśnie, ja o tym nie zapomniałem.
To po pierwsze. Po drugie, nie chciałbym, by nasza rozmowa poszła w kierunku uprawnień socjalno-finansowych nauczycieli, bo zakładam, przedszkole, tak jak szkoły, są nie dla nauczycieli, tylko dla uczniów i dla podopiecznych tych przedszkoli.
Mhm. Mhm. Oczywiście, że są dla...
To są głównie adresaci tej usługi, a nie ci, którzy zarabiają na tym.
To znaczy tak, no wiadomo, że wszyscy pracujemy po to, żeby zarabiać, ale czy dobre przedszkola będą wtedy, kiedy nauczyciele będą zarabiali niewiele więcej niż minimalna krajowa? No chyba nie, bo dzisiaj jest tak, że nauczyciel, który przychodzi do pracy, a to jest wykształcony, kwalifikowany osoba, to jest osoba wykwalifikowana, z wyższym wykształceniem, z przygotowaniem pedagogicznym, taka osoba na starcie, zgodnie z rozporządzeniem ministra, dostaje 10% więcej niż pensja minimalna.
Widzę tutaj sprzeczność pana wypowiedzi, bo dopiero co pan mówił, że uwiera was karta nauczyciela, ale to uwieranie dotyczy tak naprawdę, nie oszukujmy się, także wysokości, znaczy bardziej większej elastyczności w zarobkach nauczycielskich. Czyli może inaczej, zejdźmy z nauczycieli na dzieci jednak.
To znaczy, dobrze, ja tylko uzupełnię, że właśnie oświata niepubliczna ma większą swobodę w kreowaniu wynagrodzeń nauczycieli, bo tak statystycznie patrząc, nauczyciel czy w szkole, czy w przedszkolu niepublicznym zarabia więcej niż w tym publicznym. Ta oświata niepubliczna jest bardziej atrakcyjna finansowo, a to dlatego, że jest w stanie wygenerować dodatkowe środki na wynagrodzenia swojej kadry.
Był taki głośny spór także sądowy o szesnastkę, o 2,6 miliona dotacji.
Mhm.
I pan stwierdził publicznie, że organ wykonawczy mści się na przedszkolu za to, że wykazało nieprawidłowości w naliczaniu dotacji. Jak to miało, jak to rozumieć to?
Mówi pan o przedszkolu prowadzonym przez moją mamę, tak?
Tak. Ja akurat tego nie wiązałem, po prostu o przedszkole chodzi.
A to nie, no to tutaj należy to powiązać, bo przecież nie jest to tajemnicą, ale rzeczywiście założyliśmy sprawę z powództwa cywilnego i sąd przyznał rację, że nawet strona pozwana, czyli gmina, stwierdziła, bo to jest w aktach sprawy, że niewłaściwie naliczała dotacje, że pewne wydatki wyłączała poza algorytm naliczania, ale też wynika z tego, że liczba uczniów w mianowniku tego działania była zaniżana i dlatego wychodził wynik nieprawidłowy. Dziś dzięki naszemu działaniu wszystkie przedszkola w Olsztynie mają prawidłowo naliczaną dotację. To nie było tylko działanie dla nas, ale również dla wszystkich przedszkoli w mieście, tych niepublicznych i publicznych prowadzonych przez inne organy.
Władze samorządowe na zasadzie, ale w tym momencie argumentowały, no ale oni korzystali z ulgowej dzierżawy nieruchomości.
Mhm.
Czy to jest argument, czy nie?
Znaczy nie jest to argument, bo w tamtym czasie, kiedy przedszkola...
No na pewno nie jest argument prawny, ale czy w tej sytuacji, wie pan, no bo teoretycznie mogli naliczać wam po prostu rynkową cenę nieruchomości.
W każdej sprawie są dwie strony medalu. I tak jak przedszkola miejskie były przekształcane w niepubliczne, tak również zobowiązaniem osób, które to przejmowały, było utrzymanie zatrudnienia, ale i co najmniej warunków finansowych, więc tutaj są dwie strony medalu i warto o obu pamiętać. Ponadto w przedszkolu szesnastka nauczyciele, tak jak w przedszkolach samorządowych, pracują 5 godzin, mają 35 dni urlopu, więc te właśnie wymagania z karty nauczyciela są utrzymane, a to dlatego, żeby zapewnić najwyższej jakości nauczycieli. Bo dobrej edukacji nie zrobi się dobrą reklamą. To jednak nauczyciel jest tą podstawą dobrej pracy, tej codziennej pracy z dziećmi.
No więc wracając do punktu wyjścia, jeśli pan mówi w jednym ze swoich wypowiedzi, że te przedszkola nie powinny być samorządowe i niesamorządowe i niepubliczne, nie powinny być konkurentami, powinny być partnerami w tej, no to jak, wie pan, przy tak dramatycznie niskiej demografii, przy faktycznej konkurencji o dzieci, przepraszam za określenie, jak pan widzi to partnerstwo?
Mhm. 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 Przede wszystkim właśnie w jakości. Ja teraz podam panu przykład przedszkoli samorządowych.
Czy mam z tego rozumieć, że wyobraża pan sobie, że przykładowo przedszkole miejskie przestanie mieć swoich podopiecznych i w związku z tym one powinny być zlikwidowane? Wie pan, bo to do tego może zmierzać.
To znaczy, panie redaktorze, ale chociażby w ubiegłym roku, tak, mamy do czynienia z tym, że miasto zlikwidowało dwa przedszkola, co te dwa przedszkola miejskie, co obiło się głośnym echem w mediach, ale również z tego, co dobrze liczę, zostały zlikwidowane trzy przedszkola niepubliczne w Olsztynie. No właśnie ze względu na to, że jest mniej dzieci. I najbliższe lata tak naprawdę skonsolidują ten rynek i wskażą, to rodzice wskażą, to ci, którzy płacą podatki, wskażą, gdzie chcą, żeby ich dzieci uczęszczały. W przypadku Olsztyna oczywiście ten pluralizm będzie utrzymany, bo mamy zarówno, jest na tyle duża też ta grupa dzieci, że i będą istniały przedszkola niepubliczne i przedszkola publiczne, bo rodzice mają prawo do wyboru. O takim przykładzie, o którym pan mówi, że albo jedno przedszkole, albo drugie, tutaj ten problem pojawi się w horyzoncie tych mniejszych gmin, których powiedzmy jest wszystkich dzieci setka i obecnie przedszkole samorządowe zapewnia, tak, w swojej strukturze 100 miejsc, a przedszkole niepubliczne 50 miejsc. Kiedy było więcej dzieci, wszystkie miały to miejsce. Ale teraz pytanie, co tu się wydarzy? Czy 50 dzieci pójdzie do przedszkola publicznego, 50 do niepublicznego? Nie, zapewne te proporcje będą inne. I tutaj będą trudne decyzje i każdy samorząd pewnie będzie musiał podjąć decyzję, czy może lepiej będzie się dogadać z osobą prowadzącą przedszkole niepubliczne i nie ponosić kosztów bazy, bo bazę też trzeba utrzymać, remontować, na to nie jest, z tych pieniędzy nie jest naliczona dotacja, czy może ta osoba nie ma w sobie prowadząca na tyle też motywacji, ambicji, żeby przy zmniejszającej się liczbie dzieci utrzymać to. No bo wiadomo.
Czyli dopuszcza pan takie założenie, że w sytuacji skrajnej, która wcale nie jest taka nieprawdopodobna, może być tak, że samorząd powinien dojść do takiego wniosku, że może lepiej zlikwidować własne przedszkole, a zostawić to niepubliczne, znaczy własne, no, przedszkole publiczne.
Mhm. To znaczy, Mogą być i takie, i takie sytuacje, gdyby tutaj...
Nie, ja rozumiem, tylko tak jak sam pan powiedział, że jeśli jest obrazowo rzecz ujmując 150 dzieci w gminie, a przedszkola, no jeśli było miejsc było 150, to wszystko jest okej, ale jeśli teraz jest 100 dzieci, to coś trzeba z tym fantem uczynić, bo miejsc jest ciągle 150.
Mhm. Tak. Mhm. No dokładnie, tych miejsc jest więcej. Pewnie to się jakoś tam na tym podanym przeze mnie przykładzie rozkłada, że 75 dzieci będzie chodzić do przedszkola samorządowego, 25 do tego niepublicznego. Natomiast no pytanie tutaj o opłacalność, czy tam, gdzie jest mniej tych dzieci, czy tej osobie będzie się opłacało. Natomiast są też gminy, które mają zupełnie zaburzoną tą, może nawet zaburzoną to nie jest, zupełnie odwróconą proporcję. Na przykład Kwidzyn jest takim miastem, w którym są w tej chwili dwa przedszkola samorządowe, a reszta to są przedszkola niepubliczne. Bo samorząd, szukając oszczędności w oświacie, na początku lat 2000 przekształcił te właśnie przedszkola samorządowe w przedszkola niepubliczne, po to, żeby płacić mniejszą dotację i żeby wydatki na oświatę były mniejsze. I dziś no to jest pytanie, co zrobi tamten samorząd? Tak, ja mam takie też wiedzę na temat różnych miast, czy też mniejszych gmin w Polsce. My dzisiaj nie mamy gotowej recepty. Tak naprawdę to wybór rodziców. To oni głosują, składając karty zgłoszenia dzieci do przedszkoli podczas rekrutacji. Co się wydarzy? Na pewno będziemy mądrzejsi za 3 lata, kiedy te roczniki, chociażby rocznik 2025, tych urodzeń jest tylko 242 tysiące. Jak on pójdzie do przedszkola? Tak, jeszcze w 2020 tych urodzeń mamy na poziomie, czy w 2019 na poziomie 400 kilku tysięcy. To jest znacząca zmiana.
No tak, ale w tym roku idą dzieci do przedszkola urodzone w roku 2003 obrazowo też.
Tak, z 2020.
23, przepraszam.
Tak, oczywiście, z 2023 roku. No i znowu ten rocznik jest mniej liczny niż 2022, więc dzieci jest zauważalnie mniej.
Czyli pan się zgodzi z tym, że niestety po pierwsze idea nie konkurowania, tylko bycia partnerem jest dość iluzoryczna, ponieważ niestety będzie szła po prostu walka, przepraszam za cudzysłów w tym momencie, o dzieci, po pierwsze. Po drugie jest to także zagrożenie dla etatów nauczycielskich, jakby nie patrzeć na sprawę, tak?
Znaczy globalnie, zacznę może od tych etatów nauczycielskich. Tak, dzisiaj także nauczyciel musi dbać o swój warsztat, żeby być dobrym nauczycielem, żeby dobry nauczyciel przyciąga do przedszkola dzieci. I dziś, co jeszcze niewyobrażalne było 10 lat temu, żeby nawet w samym Olsztynie przedszkola miejskie reklamowały się, robiły dni otwarte, żeby zapraszały rodziców, żeby zachęcały ich do tego, żeby zapisali dzieci do tych przedszkoli miejskich, bo to było z automatu, tak? Że jest tak dużo dzieci, że ta rekrutacja będzie w 100% skuteczna.
Więc dziś rodzic ma pełne pole wyboru, wręcz jest bombardowany propozycjami przedszkoli, które zapewniają coraz to bogatszą ofertę edukacyjną po to, żeby zachęcić. Dzięki temu rośnie też jakość.
I miejmy nadzieję, że to jest optymistyczny akcent naszej rozmowy, że jakość będzie rosła. Trudno.
Najważniejsze są w tym wszystkim dzieci jednak. Po to istnieją przedszkola, po to istnieją szkoły, by dbać o dobrą edukację.
Tak.
I taki też podział, panie redaktorze, może on, który funkcjonuje na edukację publiczną, niepubliczną, on funkcjonuje. Natomiast edukację należałoby, jeżeli mamy mówić o dwóch rodzajach, podzielić na dobrą i tą niekoniecznie dobrą. Nie używam słowa złą, bo i tu, i tu są w bardzo wysokiej jakości placówki, ale i są takie, które no nie do końca ich jakość odpowiada temu, jakie są wymagania chociażby przepisów prawa.
Czyli pozostaje jeszcze powiedzieć jedno, że mówimy o przedszkolach, ale generalnie placówki oświatowe nie są dla nauczycieli, nie są dla dyrektorów, są dla dzieci. I chyba tak powinniśmy to zakończyć.
Zgadza się.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.